Moi drodzy, kolejne starcie, kolejny odcinek Tyson Fury w UFC, w MMA, bilans 2-2. I teraz walczymy z Grubym, którego no, poznaliśmy na koniec poprzedniego odcinka. Miejmy nadzieję, że teraz ponownie Tyson się odbije, bo kontrakt nawet podpisał, no ale tutaj trzeba mierzyć w pierwszą piętnastkę, no bo ostatnia walka,
He's going to try to keep this fight standing.
It does not matter how he accomplishes it.
no niedosyt. Na punkty oczywiście, po pierwszej rundzie i po drugiej przegrywaliśmy, ale już w tej trzeciej już mieliśmy gościa na widelcu, no ale ten łokieć out of nowhere, no niestety, niestety.
With the beautiful jab, grappling exchanges, all the things that this man has accomplished over the course of his career.
Bilans na 0. Niebezpieczna nokautująca siła, takie jest info odnośnie naszego zawodnika, to jest ciekawe. No gość widać nie traktuje tej walki poważnie. Grubiutki. Znaczy, no dobra, Tyson też, umówmy się, nieraz wyglądał, jak wyglądał, tak? No właśnie. Zobaczymy. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać po przeciwniku.
In my opinion, the most publicity he had ever faced in his career.
Zobaczymy.
Big way as he gets ready to go here in round one. Really using his reach advantage there.
Obijamy się nawzajem. O, ale tutaj była próba obalenia. High kick. No, Tyson już tutaj powoli to MMA. Ładnie, prawy i podbródkowy. O, ależ teraz go sieknął. Czy to będzie koniec? Czy to będzie koniec?
Well, I don't like striking very much, but I have an appreciation and I
Nie. Zdecydowanie nie. Dobra.
You can tell he
Nie będę się Ojeju, ojeju, ojeju.
Let's get the jiu-jitsu master.
Najważniejsze, że jest pierwszy knockdown już na początku rundy. Oj, błąd, duży błąd. Akurat tutaj ładnie wszedł w nogi. No ale Tyson umie się bronić, zobaczcie, zobaczcie. No, defensywka była robiona na treningach.
Take the fight to the ground.
Oczywiście, że tak.
We'll see what he can do from here, champ.
Panie Legendary.
This is exactly where he wants it. Look from the triangle right about.
No dobra, no to nie byłem przygotowany.
Opportunity.
No to nie byłem przygotowany, ale tutaj jednak no powinniśmy sobie poradzić z tym, nie? Tyson. I będziemy z góry. No właśnie. Na luzie, na luzie, wariacie.
Work here, staying
Nie ma co się, wiesz, spinać.
Nice offense from the bottom.
Mhm. Dobra, on tu ładnie blokuje mnie. Ja mimo wszystko jestem u góry.
3 minutes now to go in round one.
No wolałbym gardę tutaj bym wolał. Nie chcę duszenia zza pleców.
A może się tak wydarzyć. Albo dosiad. Na przykład.
Well, you see all the grappling repetitions here. Just beautiful movement, seamless transition.
Moim zdaniem kliknąłem w odpowiednim momencie, jestem pewien, że kliknąłem w odpowiednim momencie. No gra mnie oczywiście, jak zawsze, nie lubi pod tym względem. I muszę się użerać teraz
Continuing to try to manipulate the head here.
z próbą balachy.
This might just be a matter of time.
Dobra.
Submission defense there.
Znowu z góry.
Here, DC, what does he need to do to improve position?
Well, he's got to start damage off.
No już myślałem, że tego też mi nie zaliczy. To już było zdzierstwo.
Half guard different curve leads to more opportunity for advancement. But if you're on, anticipate those
No Tyson na razie no, był tutaj atakowany submissionami, ale nic z nich nie wynikło. Być może gość będzie musiał zmienić swój gameplan, bo jak na razie Tyson chyba mimo wszystko na punkty wygrywa, prawda?
try to get a reversal or a sweep.
Work from the bottom, tagging with the punch. Oh, man. His ground and pound is good. Probably my favorite striking realm in MMA, and he's as good as it gets.
O! Ajajajajaj. Ajajajajaj. Co teraz? Będziemy tak się turlać w jedną i w drugą stronę? To bardzo możliwe. Ja już... O, tam Kimura się szykowała, widzieliście to?
Now, he really is a master of these transitions.
Typ chciał mi Kimurę zapiąć.
Master of movement on the ground, you never know where he's going to be.
No to ewidentnie zmierzało do Kimurki. O, wstajemy.
Oh, nice job working hard, posting and getting back up.
Dobra.
And
Jak wstajemy, to fajnie. Wow. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Ale loła ci dałem. A masz.
he got tagged by that combination.
Wydaje mi się, że w stójce ten gość
To
no nie jest niebezpieczny.
It has to be volume, and his student has certainly followed up on that.
So much volume, but the accuracy.
Aha. Oj! Aż tak? Aż tak się mogłem pomylić? Kurczę.
Another shot here.
Co wy mówicie w ogóle? Oj, bardzo, oj, bardzo źle.
Nice hook shot.
Jeszcze mnie obalił na koniec. No chyba przypieczętował pierwszą rundę.
He needs to be.
Chyba przegraliśmy wygraną rundę tak naprawdę.
No tego to się nie spodziewałem. No tu go siekłem. Tu go siekłem. Na początku. S. No i tutaj padł drugi raz tak naprawdę. No chyba, że mi tego pierwszego nie zaliczą jako knockdown, no ale to było dziwne.
Well, I'm not sure the extent to which he has do see the end of the round. DC.
No dobrze. No to jest wszystko takie za bardzo na styku. To jest niepokojące też właśnie.
Big.
No dobra, dobra. Cepeliada.
He's looking for that left hand, just
Aha. No spokojnie, no spokojnie. Ktoś chce iść w clinch, może iść w clinch. Bronimy się, bronimy się, pewnie, że tak.
connects with a right.
As he gets close, he's out of the kicking range. He'll change his stance.
Okej. Oj. Pff, jaka wymiana. Co to było?
Landing one forward. Now he's going
Fajny high kick, tylko szkoda, że
He landed the right hand there.
niecelnie.
Feel the breeze here.
No zasięg robi swoje, trzeba go wykorzystać, prawda?
Looking to land another jab there, using that weapon.
Aha. No.
all of boxing, combat sports is a jab.
Ale wybronić to pewnie, że tak.
This young man has a knack for using it like no one else.
Aha. Może jakiś zasięg właśnie, no trzymajmy, trzymajmy. On będzie skracał. A my sobie trzymajmy ten zasięg.
Circling towards the left now.
Pewnie, że tak.
And he connects there, DC.
Trzymaj się, trzymaj się, Tyson. Trzymaj się na nogach.
How good is his takedown defense? He's got the reach advantage. He might as well use it. Nice job there.
Okej. Trzymaj się, trzymaj się. Nie pozwól mu, nie pozwól, nie pozwól. No i pozwoliłeś. No i pozwoliłeś.
Down to 3 minutes now to go in the round.
Dobra, role się szybko, jak widać, zamieniają.
To his wheelhouse on the ground.
Beautiful takedown into the look for him to and use ground and pound to open up submission opportunities.
No i lutujemy go. Pięknie. Gość, jak widać, poważnie tutaj bleeding.
Busy off of his back as he lands some more offense here from bottom.
To nie są żarty. Oj, to nie są żarty.
Left, so the right hand has been there. Now he goes left.
No ja nie będę w stanie się wyprostować teraz.
Become really dangerous.
O, shit.
Oh, nice job to reverse Position on the ground.
It was fast.
Uda mi się go przetoczyć? Udało się.
What a fantastic sweep.
I znowu teraz Tyson z góry.
Well, you got to stay busy on the bottom. He's doing it here. Nice punch.
No i proszę.
Ground and pound is
No i co tam? Co tam, panie kolego? Boli, co? Takie obijanie. Ja wiem. No chodź, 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 chodź.
All right, so he continues to land that jab. His opponent said he was ready for it, but doesn't appear to be.
Aha.
You're not ready until you're in there. You can watch all the film you want. You can spar as much as you want, but until you feel a guy with a fast jab like this, you don't understand the precision of that punch.
Jest zakrwawiony. Defense. Defense.
Oh, stuffs the takedown without issue.
Pięknie.
Big right hand. Destructive follow.
Na spokojnie. Na spokojnie, Tyson.
Oh, nice right hand.
To nie jest na spokojnie. To nie było na spokojnie w ogóle. To tak. Pięknie, ale on się nawet nie zachwiał po tym? Po tym się zachwiał.
Maybe time to get the goal.
O, to jest niemożliwe, słuchajcie. To jest niemożliwe. Co tu się odpieprza. No. No, panie Tyson. Kończmy to. Chyba to jeszcze nie będzie koniec jednak. No nie, nie wyprostuję się, kurde.
Working onto his back here. Looks like he may try.
Ach.
How about the speed on that I mean, I know you can get out of some
Wstajemy, wstajemy. Bo ten typ jeszcze jakieś duszenie zaraz założy dziwne i tyle z tego będzie.
Not allow him another
Defense. Miał być defense.
All right, 20 seconds to go in the round.
No nie.
15 seconds.
Groźnie, groźnie jest.
Body language from his opponent here, DC. He's
Nie, już nic nie zrobi.
He's exhausted.
Już typ nic nie zrobi. No tu się wszystko może wydarzyć, słuchajcie.
just outstanding with the
W tej trzeciej rundzie to się jeszcze wszystko może wydarzyć.
A lot more than punches.
Ale że on tu przetrwał tę nawałnicę pod tą siatką znowu. No, o co tu chodzi? Świetna praca w parterze w ostatniej rundzie, mi coach mówi. To niezły. Niezły mój coach jest, naprawdę. No. Dobra. High kick. Obijany cały czas. No i obalenie, próba obalenia znowu.
Without issue.
Nic z tego, wariaci.
Tie now. Gets the tie here.
Wow!
Well, he has landed some good shots, DC.
Really unable to string anything together in terms of solid combinations.
Dobra, dobra.
It's because he's not
Ale mogło wejść kolano fajne, nie?
throws his jab. He may throw the right hand right there.
Dostał. Piękny teraz podbródkowy jeszcze. No dawaj tam dziada. Prosto, że tak. Oj. Dobra.
Effective there.
Uppercut. No dlaczego to nie siadło teraz?
Well, it's continues to throw, but this is like double A strike.
O nie. A już go miałem. A już go miałem.
Leg, got his position, got another beautiful shot.
Defense, defense, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tyson Fury tutaj pokazuje się z niesamowitej
Take the grappling realm now.
This is exactly where he wants to be.
strony.
Look for him to try to
Oczywiście. Oczywiście, wariaci. Okej. No on już czuje, że jest ciężko.
Well, you got to be working on
On już czuje, że są problemy.
here. Nice punch.
Będzie kombinował.
Fury's lower jaw does not look good. I don't think it's broken, but starting to show some obvious signs of stress.
Okej.
Man, this is some serious ground and pound. He's trying to put this dude's head right
Nie, nie, nie. Nic w ten sposób, kolego, nie zrobisz. Może? Jeszcze się utrzymał. Jeszcze, kurde, walcz. Co za gość, no.
Under 3 minutes to go in our third round.
Co za gostek. No lutuj go tam. I nie można go skończyć. Próbujesz, nie? Próbujesz go skończyć i nie da się. Cały czas. No dawaj, Tyson, on już nie daje rady. To już musi być koniec. I on jeszcze się trzyma. On jeszcze się trzyma.
Right hand hurt him a little bit.
Nie no, gościu.
Man, this is some serious ground and pound.
No nie mogę go znokautować.
Busy
O co tu chodzi?
Oh yeah, no pity.
Co się tu dzieje?
This guy's trying to land, he's trying to land effective strike.
O, no nie. Nie mówcie mi takich rzeczy w ogóle.
Crazy accuracy and efficiency with these ground and pound strikes.
No nie.
The opponent, you got to intelligently defend or the referee's going to stop it.
Dobra, dobra.
You see him now start to gain posture and the intensity at which
Patrz, jak mi zablokował.
is starting to
Skurkobany, no.
elevate because he knows that he can get the finish.
Well, anytime you are in a ground fighting situation with this fighter,
Dobra, jest w gardzie. Pełnej.
pass the guard here. Nice job by the bottom fighter defensively.
No.
Bottom fighter did a fantastic job of following with his hips, making sure he blocked any attempt.
No dalej, gościu, no.
All right, he's very comfortable Letting off his back, DC. Now looks like he's trying to hit
On nie chce iść do stójki. On tutaj upatruje szansy w parterze. Tylko mi się wydaje, że on na punkty chyba
in there all night.
przegrywa, co? Czy nie? Pierwszą rundę wygrał. No druga chyba moja, nie? I trzecia tutaj, co się działo, no come on.
Block! Great job blocking that pass by the bottom fighter.
Czy mylę się? No może się mylę, kurde, cholera wie.
Very well on the ground.
Warto byłoby się tutaj podnieść jeszcze.
He's staying with his opponent in every transition.
Ooh, all right, he's got the full mount now, DC. And
Podniesiemy się na ostatnią tam chwilę, trochę ponad minutę.
So heavy. Keeps his leg.
To wystarczy. Nie wierzę, nie wierzę po prostu w to. Po prostu nie mogę w to uwierzyć.
well, there are few things more fun than these type of transitions and scrambles on
Nie mogę w to uwierzyć. No.
High level grappling can really
On nie wstaje. No co za typ.
with his hip.
Jest! Jest! Złożony, dobrze. Dobrze, tutaj. Fury, wracamy. Ale już była sieka później.
the type of aggressiveness and execution
Stójkowo, stójkowo, tak jest, tak jest.
Dana White matchmakers
No.
stands, and that's exactly what he did here tonight.
Światło zgasło momentalnie, ale on tyle przyjął, ten typ. Ten typ tyle przyjął na maskę, że ja po prostu nie mogłem w to uwierzyć, co się dzieje.
Execution down the stretch tonight.
Ach, dobrze, moi drodzy, dobrze. No ja liczę naprawdę na to, że to jest bilet do
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at 4 minutes, 53 seconds of round number 3.
pierwszej piętnastki, no. Do walki z typem z pierwszej piętnastki oczywiście. Nie, że już jesteśmy w rankingu, ale żebyśmy mieli okazję wywalczyć sobie miejsce w pierwszej piętnastce.
Tyson
No i też potrzebny jest ten rewanż z tamtym typem, co nas w stójce właśnie sklepał.
I'm asking the producer, can I get a
Zobaczymy, no. Tyson Fury walki daje widowiskowe, co by nie mówić, no sami chyba się z tym zgodzicie, no raczej nudy tutaj nie ma od niego. No zobaczymy, no. Zobaczymy, co tu jeszcze może się wydarzyć. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego, coś tutaj naprawdę, naprawdę wow. Coś naprawdę wow. Jan Błachowicz, waga półciężka, mistrz, nowy champ, o to chodzi. Dobrze, Jasiu, ciśnij tam. I uwaga, Scott. No nie chcę z nim walczyć. Jakby był rewanż z tamtym typem, to chętnie. Zobaczymy, może się uda wymusić rewanż. Nie. Nathan Cardozo, 16 zwycięstw, 5 porażek. A czy my właśnie z nim nie walczyliśmy? Już kojarzę tutaj. Ten kolor kojarzę. Czy to właśnie nie jest ten? No właśnie, dobra, przekonamy się. Jeśli nikt nie zobaczy twojej walki, to równie dobrze mogłoby się oglądać. Tak, bierzemy się za promocję imprezy. Oczywiście, że tak, przyjdź do promocji. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!